Jak zmieniło się pana życie po urodzeniu córki?
Wie pan, to są sprawy osobiste, i, a jestem mężczyzną i raczej nie będę się na ten temat <laughs> roztkliwiał. Powiem tylko tyle, że jak w życiu każdego mężczyzny jest to rewolucja. Córka jest e, rewolucją dwójnasób.
To nie jest, tak jeszcze tylko dopytując, nie jest właśnie żal, jak chociażby są takie nagrania, że nie może na przykład pan być w domu?
Każda sekunda z daleka od dziecka jest sekundą straconą i e, niezależnie od tego, czy jest to moja córka, czy mój syn, czy, czy mój osiemnastolatek właśnie opuszczający gniazdo, e, zawsze jednak tych dzieci brakuje, co nie znaczy, że, e, że można zapomnieć o sobie, e, bo im więcej, im bardziej jesteśmy zrealizowani w swoim życiu, e, a jednocześnie trzymamy kontakt z dziećmi i możemy im o tym opowiedzieć, tym ciekawiej jest dla nich i myślę, że one gdzieś uczą się od nas też samorealizacji.
To czy zachęca pan na przykład do wejścia, właśnie swoje dzieci do wejścia do tego świata medialnego w cudzysłowie, do aktorstwa?
Zachęcam ich do realizowania swojej pasji tak, jak mi się to udało. Uważam, że jeżeli udaje się człowiekowi w życiu realizować zawodowo swoją pasję, albo jeżeli znajduje pasję w tym, co realizuje, albo jeżeli znajduje dobro, albo jakiś sens w tym, co robi, to zarówno jego życie, jak i życie jego bliskich staje się o wiele bardziej wartościowe.